Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z pierwszym sezonem serialu Ahsoka. Zdecydowanie będą kolejne, bo biorąc pod uwagę to, co dzisiaj dostajemy w odcinku, no to nie ma bata, żeby cała ta historia zamknęła się w przyszłotygodniowym finale. I dzisiaj będziemy zajmować się oczywiście siódmym odcinkiem i przejdziemy od razu do omówienia, e, ponieważ nie było za bardzo zbyt wielu jakichś komentarzy pod poprzednim materiałem nieco spóźnionym. Nie wiem, czy wynikało to z tego, że mniej więcej się wszyscy zgadzaliśmy co do większości rzeczy, czy powiedzmy publikowanie w sobotę kilka dni po premierze sprawiło, że nie byliście tak chętni do komentowania. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużając, dziś będziemy zajmować się odcinkiem siódmym i tylko przypomnę, że w przyszłym tygodniu w środę dostaniecie wrażenia z ósmego odcinka, a dzień później wrzucę dla was, czy ewentualnie dwa dni później wrzucę dla was podsumowanie całego sezonu i jestem święcie przekonany, że to nie będzie moje ostatnie podsumowanie, bo pewnie w ramach innych moich aktywności również będziemy podsumować ten sezon, ale już teraz to jest pieśń przyszłości. Natomiast dziś zajmijmy się siódmym odcinkiem pierwszego sezonu serialu Ahsoka. I jakiś czas temu ktoś z was w komentarzach zwrócił, mu zwrócił mi uwagę, że może lepiej będzie, jeżeli będę zaczynał od plusów, a że wtedy w jakiś sposób bardziej przyjemnie mi się będzie opowiadało, ale i, i biorę to sobie trochę do serca i dzisiaj trochę będzie w ten sposób, ale zacznijmy od ogólnego wrażenia. Mianowicie odcinek jest. Nie jest on absolutnie wybitny, ale też nie jest absolutnie zły. Trochę kontynuujemy taką passę w tej drugiej połowie sezonu, gdzie rzeczywiście te odcinki są ok, są znośne, mają swoje głupoty, mają swoje dobre rzeczy, ale więc zacznijmy może od tych dobrych. I są dwa momenty, dwa, nie tyle momenty, czy dwa elementy, które są naprawdę dla mnie na plus. I pierwszy to jest taki, który już pojawiał się w poprzednich odcinkach, a mianowicie latanie slash walki w kosmosie. Generalnie rzecz ujmując, zaskakująco pozytywnie oceniam to, jak momentami wyglądają sceny, gdzie nasze statki latają, czy to w, w przestrzeni kosmicznej, czy to nad powierzchnią planety. Naprawdę ładnie to wygląda. Naprawdę są momenty, gdzie wygląda to może nie tyle na poziomie filmowym, co wygląda na poziomie naprawdę profesjonalnym i widać pewnego rodzaju, powiedziałbym, postęp, um, który widzimy od pierwszego sezonu Mando. Więc tutaj jakby najbardziej, to jest jak najbardziej na plus. Z drugiej strony czasami bawi mnie, jak mamy bardzo ładne ujęcie, kiedy statek sobie leci, walczy, strzela, cokolwiek robi, a potem mamy przeskok do tego, jak nasi e, bohaterowie, czy jacyś tam piloci siedzą w kokpicie. I to jest czasami takie strasznie, strasznie wybijające, ale nie będę się tego czepiał absolutnie. E, statki jak najbardziej na plus. Natomiast drugą rzeczą, która bardzo podobała mi się w tym odcinku i nie jest to coś, co mogę wam bardzo mocno uargumentować, po prostu spodobała mi się, i jest Ezra. A nie wiem, czy to ze względu na charyzmę bohatera, czy też aktora, czy też na jego grę aktorską. Jakoś podoba mi się ta wersja tej postaci, bo generalnie rzecz ujmując, Ezra Bridger nie był nigdy jakąś moją uwielbianą postacią, nie miałem z nim absolutnie żadnego problemu, Akceptowałem całkowicie fakt tego, że jest nastolatkiem, który powiedzmy no, jest nastolatkiem w serialu Rebels. Natomiast tutaj no, jest już dojrzałym facetem, który ma trochę podobieństwa do tego Ezry z przeszłości, ale jest tak naprawdę dla mnie niemal całkowicie nową postacią. I ja tą postać kupuję. O, od pierwszych minut praktycznie, kiedy pojawia się w tym odcinku, kiedy wypowiada się, prowadzi dialogi, e, jest jakiś, jest jakiś charyzmatyczny, jest pewnego rodzaju e, napędzany tą nadzieją, tą radością tego, że wróci do naszej galaktyki. Jest zabawny. E, jego reakcja na to, że Sabine została uczennicą Ahsoki, jest czystym złotem, bo mniej więcej tak samo ja, powiedzmy, zareagowałem, kiedy to usłyszałem, bo Ezra po prostu nie może w to uwierzyć. E, bardzo mnie to bawi. I generalnie rzecz ujmując, są tutaj elementy, które po prostu ta postać mi się podoba. Nie wiem, rozmawiałem z moim znajomym, który stwierdził, że Ezra trochę sprawia wrażenie, że jakby Dave Filoni nie wiedział, jak go poprowadzić te kilka, kilkanaście lat później po Rebelsach. Mogę to częściowo zrozumieć, ale mi to nie przeszkadza. Jakby najzwyczajniej w świecie tego naszego Mojżesza, który podróżuje sobie z bandą e, kamiennych ludzi e, w kamiennych pojazdach pancernych, e, po prostu mi, mi się podoba. I, I sam fakt tego, że Ezra w pewien sposób nie walczy mieczem świetlnym, a nie walczy blasterem, jest całkiem przyjemny. Trochę szkoda tego, że twórcy nie pokazali nam trochę bardziej tego jego, więcej tego jego kung fu mocy, nazwijmy to w ten sposób, i nie mieliśmy trochę powtórki Mace'a Windu e, z Dantomi, e, z Dantooine e, z Clone Warsów Tartakowskiego, bo to, to byłoby już naprawdę rewelacyjne, ale generalnie Ezra jest chyba najjaśniejszym punktem tego, tego, tego odcinka. Jakby generalnie jego charyzma przyćmiewa e, nawet Sabine, zdecydowanie przyćmiewa moim zdaniem Ahsokę i, i pod tym względem jest to coś, co mi się podobało. I, i to jest dla mnie postać, która ciągnie zdecydowanie przynajmniej ten odcinek i autentycznie chcę zobaczyć, jak on zareaguje na wieści, które dostanie w przyszłym odcinku, czy generalnie jak będzie rozwijała się jego ścieżka. Kolejny aspekt to powiedzmy Ahsoka. I tutaj nie ma żadnej zmiany. Tutaj ja już chyba mogę porzucić wszelką nadzieję, że w jakiś sposób ten, ta postać trafi do mnie, bo, bo nie trafia. Tak jak przed chwilą zachwycałem się, czy chwaliłem powiedzmy jakąś charyzmę, ym, aktorstwo bijące od, bohater- od aktora, który wciela się w postać Ezry, ze strony Ahsoki cały czas czuję to drewno. Cały czas czuję to, że nawet za bardzo tej przemiany nie widać. Oczywiście ona jest, jej konflikt z Baylanem, czy też powiedzmy jej potyczka z Baylanem jest jasno zaznaczone, pokazane, że ona się trochę zmieniła, ale nie kupuję tego. Cały czas ta taka zamyślona, tajemnicza Ahsoka nie przemawia do mnie w żaden sposób. Jej trening początkowy ym, z holokronem Anakina z jednej strony jest trochę dziwny, a, bo te pozy nie wyglądają jakoś tak bardzo skomplikowanie, ale dobra, nie znam się na sztukach walki, więc może rzeczywiście takie skupienie przy jakichś formach walki mieczami jest potrzebne. Z drugiej strony sama scena jest, jest takim bardzo, bardzo, bardzo niedyskretnym mrugnięciem okiem w stronę fanów Wojen Klonów, bo oczywiście Anakin musi powiedzieć, że może na swojej drodze spotkasz generała Grievousa, może Asajj Ventress, a nawet hrabiego Dooku. Swoją drogą, tak mały off-top, zawsze mnie bawiło, że bardzo prawdopodobne jest, że w tym konflikcie, jakim były Wojny Klonów, toczonym na e, setkach różnego rodzaju planet, ty, jedna z kilkuset padawanek, akurat spotkasz jedną postać, przywódcę najwyższy cały separatystów. Zawsze mnie to bawiło, ale wrac- wrócimy do, em, do Ahsoki. Generalnie Ahsoka jest i nic się nie zmieniło, więc ja jej cały czas nie kupuję i za bardzo nie trafia do mnie. Huyang jest Huyangiem i jest jak najbardziej w porządku i jest, jest git. Natomiast chciałem odnieść się trochę do walk na miecze świetlne, bo generalnie, tak jak w poprzednich odcinkach, nie uważałem tych walk za miecze świetlne za jakieś wybitne, rewelacyjne i powiem szczerze, nie za bardzo rozumiem zachwyty w internecie. Tak dzisiaj mamy kontynuację tej ścieżki. Jakby znów te walki są... Są, ok, czasami są lepiej nakręcone, czasami są gorzej nakręcone, ale jest jedna rzecz, która mnie bawi niesamowicie, bo mamy, nazwijmy to, prequelową szkołę walki na miecze świetlną, tak? Czyli to, co mieliśmy w epizodach jeden, dwa, trzy, gdzie bardzo często te walki są efekciarskie, są super, muzyka, tempo w tle, ale kiedy przyjrzymy się tym walkom, no to doskonale możemy zobaczyć momenty, kiedy, nie wiem, jedno pchnięcie mieczem załatwiłoby przeciwnika od razu. Czy to w Duel of the Fates, czy to w pojedynku Anakina Obi-Wana. Jakby nie mam z tym problemu, bo tak to wygląda. Stage fighting w ten sposób wygląda. Um, inne elementy mają to nadrabiać. Właśnie muzyka, te, temat, e, emocje związane z walką. Okej. Tylko w dzisiejszym odcinku, gdzie Baylan pojedynkuje się z Ahsoką, czyli jeden, nazwijmy to silny miecz, bo on oczywiście cały czas naparza tym mieczem, i Ahsoka, która ma dwa miecze, nawet bez zatrzymywania się, nawet bez oglądania w zwolnionym tempie, ja zauważyłem pięć takich momentów absurdalnie, gdzie Ahsoka mogłaby tego Baylena bez problemu ciachnąć. No po prostu to jest niedopracowanie, to jest, to jest właśnie takie komiczne, bo nie mamy aż takiego napięcia, nie mamy innych rzeczy, które nas od tego odciągają. I ja wiem, że ktoś powie, bo takie są Gwiezdne Wojny, tylko to trzeba za, odpowiednio zamaskować. Ja nie mówię, że te walki na miecze świetlne mają być realistyczne i tak dalej, oddawać walkę średniowieczną czy coś w tym stylu, ale no w tym momencie, kiedy Ahsoka jednym mieczem blokuje, a drugim mieczem przekłada miecz na lewą stronę zamiast dźgnąć go powiedzmy w brzuch. Ech, dobra, jakby trochę się wiem, że czepiam, ale, ale to było po prostu źle wykonane. Jeżeli chodzi o pojedynek Iwanki Trump, całkiem niezła rzecz, kiedy konfrontowała się z Ahsoką, z Ezrą i Sabine, kiedy S, ta nasza dwójka musiała w pewien sposób połączyć swoje moce, więc tu wypada na plus, no ale tak jak od, od tego, co zaczynałem, Ahsoka jest po prostu, powiedzmy, Ahsoką i tyle. I teraz będzie nieco większa sekcja, a mianowicie nazwijmy ją złole, bo, bo tutaj będą te wszystkie elementy, które nam się będą nakładać. I zacznijmy od tej, która jest chyba najbardziej intrygująca i ta, która najbardziej mnie zastanawia, czyli Baylan. Baylan, który Well, porzuca wszystkich, porzuca swoją uczennicę, daje jej lekcję nau- na ostatnią naukę na odchodne, który daje jej pewnego rodzaju e, prikaz, że ma sięgnąć po tą swoją chwałę z Imperium i wyrusza w jakąś swoją drogę. Nie wiemy za bardzo w jaką drogę, a bo w sumie wszyscy są trochę tym zaskoczeni, bo wydaje mi się, że nawet Ahsoka i jej ekipa jest zaskoczona, że Iwanka jest sama, a chociaż Ahsoka walczyła z Baylanem, no to nie jest aż taki problem. Thrawn jest zdziwiony wraz z Morganą, gdzie jest właściwie Baylan, a Baylan... No nie wiemy co. Nie wiem, czy on powiedzmy popadnie w jakieś szaleństwo, tak jak zakładałem, e, i na tej planecie pójdzie w jakieś nieznane rejony, żeby tam powiedzmy zginąć od czegoś, nie wiemy, zobaczymy. Jest to intrygujące. Trochę się boję, trochę się boję, że wyjaśnienie tego będzie jakieś takie absurdalnie prostackie, na zasadzie on ma przeczucie i zła energia tej planety go zabije, czy coś w tym stylu. A zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o Thrawna, mam trochę déjà vu z poprzedniego odcinka, bo tak jak w poprzednim odcinku Thrawn był i po prostu był lekko kompetentny, tutaj znowu jest lekko kompetentny z bogatym słownictwem. Jakby dobra, jego plan, jego założenia wyglądają całkiem ok, w porządku. I tyle. Nic więcej negatywnego, pozytywnego nie pokazał. Widzimy ten jego magiczny pasek ładowania e, trumien, pojemników, pudełek, nie wiem jak nazwać, do, na pokład Chimery. Swoją drogą jakby zdecydowanie szturmowcy mogliby trochę truchtać przy tym, żeby było szybciej, ale generalnie rzecz ujmując jest, jest ok. Rozbawiły mnie trochę siostry nocy, te powiedzmy to trio, które ma uniwersalne kulki do wszystkiego. W poprzednim odcinku kulki służyły do e, blokowania więźniów, e, w tym razem kulki służą po to, żeby w PowerPoincie pokazać coś na wykresie. Generalnie rzecz ujmując śmieszne. Natomiast Natomiast jest pewien problem, o którym będę chciał porozmawiać przy podsumowaniu całego sezonu, ale który już tutaj po raz kolejny jest widoczny, ponieważ dzisiaj złole w moich oczach stracili gigantyczną porcję szacunku czy brania ich na poważnie z dwóch powodów. Po pierwsze, pościg za statkiem Ahsoki. Okej, to, że na początku oni wlatują w te pole e, kości, nazwijmy to w ten sposób, to cmentarzysko i statki za nimi wycofują się albo rozbijają się, okej, dobra, to jest standardowy motyw. Ale potem, kiedy nasz statek wylatuje, statek Ahsoki wylatuje z tego, nasi przeciwnicy chyba z piętnaście minut ich gonią. Gonią ich w momencie, kiedy nasz statek z Ahsoką leci po, na równo, żeby ją, powiedzmy, zdesantować na powierzchnię planety. Potem on nawet do nich nie atakuje, a oni cały czas nie potrafią go zestrzelić. I ja wiem, że to jest plot armor, ja wiem, że tak to powinno wypadać, ale no ja bym zwolnił takich pilotów, no przecież to jest tak absurdalnie słabe i tragiczne, że to jest głowa mała. No, no po prostu jest przesadzone. Jakby nie wiem, gdyby oni jakoś zgubili te statki czy cokolwiek, nie wiem, whatever. Z drugiej strony mamy tych szturmowców. Wszyscy się zastanawiali, czy to są zombiaki, czy to są jacyś szaleńcy, którzy podążają za Thrawnem w ciemno, czy to są jacyś, nie wiem, um, Night Sisterki przebrane, whatever, cokolwiek, jakiekolwiek były teorie.
chyba są nic nie warte. Znaczy się, mamy do czynienia ze zwykłymi ludźmi, którzy po raz kolejny są bezwartościowymi żołnierzami. Bo to, że dwa oddziały, dwa powiedzmy desantowe statki przylatują ze szturmowcami, wyrzucają tych szturmowców, ci szturmowcy oczywiście są potem masakrowani przez ziomeczka bez blastera, bez kijka, bez niczego. I sam fakt tego, że Ezra, który przez lata mieszka z pacyfistycznym, czy powiedzmy pokojowo nastawionym plemieniem, które co najwyżej może rzucać kamieniami, nie ma swojego miecza świetlnego, nie ma, zakładam, żadnego blastera i oni do tej pory go nie dorwali, to albo świadczy o tym, że Thrawn pozwolił mu uciec, co okej, da się, da się prze, przełknąć, albo Imperium jest całkowicie niekompetentne. Swoją drogą piraci też, bo pytanie, jak piraci to zrobili. Też nie pokonali tych, tych, tych mieszkańców w żaden sposób. Generalnie rzecz ujmując, całe to Imperium wygląda dla mnie znów kreskówkowo. Znowu, co z tego, że mamy dwudziestu szturmowców, skoro ci szturmowcy schodzą jak małe dzieci, bo nasi bohaterowie muszą ich wszystkich wyrżnąć. I znowu całe to budowanie napięcia, tej dziwności, inności z poprzedniego odcinku ostaje się co najwyżej przy Thrawnie. Thrawn jest jako jedyny kompetentny, bo szturmowcy znowu niczym w sezonach Boby czy, czy Mando dostają w piernicz, nikomu nic praktycznie nie robią i, i, i tyle. Generalnie rzecz ujmując, um, znowu jest takie wrażenie, aha, dobra, czyli, czyli Imperium jest standardowym Imperium i, i nic z tego nie wychodzi i z jednej strony plot armor z tym statkiem, z drugiej strony ta cała akcja, która jest całkiem niezła, jakby żeby nie było, design tych, posta- tych statków, tych, tych naszych kraboludzi i tak dalej jest jak najbardziej przyjemny, sama akcja jest całkiem nieźle na, nakręcona, ale fakt tego, że przez te wszystkie lata Ezra się ukrywał i nie mógł zostać zdoby- pokonany przez Imperium, przy, nawet przez tych cholernych piratów zwykłych, którzy mogliby go zastrzelić, to wszystko jest takie kreskówkowe. To znowu mam wrażenie, że gdyby to było w Rebelsach, gdyby to było w Clone Warsach, to jeszcze w jakiś sposób mógłbym to przełknąć, ale w serialu aktorskim to sprawia, że no, jedyne, kto budzi w jakiś sposób podziw, czy powiedzmy poczucie zagrożenia, to jest rzeczywiście Thrawn, ewentualnie może trochę Morgana. Baylena nie liczę, bo Baylan to jest osobny wątek i, i tyle. Generalnie rzecz ujmując, Imperium... Imperium szkoda, że znowu wróciło do bycia chłopcem do bicia i niczym więcej. I nie wiem na przykład dlaczego oni tych statków nie podnieśli, nie zbombardowali Ezry, Sabiny i Ahsoki z powietrza. Mogliby to zrobić. No ale dobra, nieważne, stało co się stało i tyle. I na sam koniec omawiania dzisiejszego odcinka zostawiam sobie creme de la creme. Coś, co wywołało we mnie pewnego rodzaju rozbawienie, ale też takie powiedzmy poczucie uroku do twórczości Dave'a Filoniego. A mianowicie mówię tutaj o scenie otwierającej, czyli sąd nad Herą.
Scena, która jest pewnego rodzaju, można założyć, jest zamknięciem wątku Hery, która była w tym sezonie postacią drugoplanową, której trzeba było w jakiś sposób domknąć i przygotować ją ewentualnie do następnego sezonu. Bo ja zakładam, że w następnym odcinku Hery już raczej nie będzie, jej wątek został rozwiązany. Generalnie scena, która jest też dodatkowo miała pokazać po raz kolejny, że Nowa Republika jest e, skostniałą, powiedzmy, biurokracją, że są rzeczy, które nie działają i tak dalej, i tak dalej. I okej, samo założenie nie jest problemem, tylko to, jak ta scena jest napisana, to jest tak słodziutko głupie. To jest tak wyciągnięte żywcem z Rebelsów, Clone Warsów, czy nawet Resistance'u bym powiedział, że to po prostu aż, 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 aż mi się, aż mi się słodko zrobiło na ten widok, bo generalnie rzecz ujmując, cała konfrontacja skupia się wokół jednego senatora e, z Ziono i Hery, którzy tak naprawdę mówią: pani nie ma racji, pani powinna zostać do sądu, ale to pan nie ma racji, nie, i pani nie ma racji. I oni się tak przekrzykują, przekrzykują, przekrzykują. Nikt się inny nie odzywa, Mon Mothma nam tylko coś powiedzmy powie. Inni senatorowie są całkowicie statystami. Oczywiście musieliśmy mieć wrzucone nawiązanie do Mando, bo, bo tam był Gideon, tam było na Mandalorze i tak dalej, i tak dalej. I to jest niesamowite. Cała scena, która mogłaby być dobrze napisana, żeby pokazać, ok, tą nową republikę, pokazać jakiś konflikt między tymi dwoma stronami, jakieś... Nie! Zostało to sprowadzone do absurdalnego poziomu, gdzie obie strony mogłyby bezpośrednio użyć argumentów, które pojawiają się w tym sezonie, bo z jednej strony Hera, tak jak niektórzy z was zaznaczyli, mogła przypomnieć, że ej, moi drodzy, zagrożenie jest realne, bo dwóch typów z mieczami świetlnymi, czerwonymi albo powiedzmy ciemnopomarańczowymi, wbiło w pierwszym odcinku na wasz statek, wybiło wam oficerów, wybiło wam załogę, uszkodziło ten statek. Jest to jakiś powód, żeby coś działać. Z drugiej strony senator mógłby powiedzieć: moja droga, wzięłaś nielegalną misję bez żadnej zgody i na tej misji, pamiętajmy, Hera straciła dwóch pilotów X-Wingów. Dwie osoby zginęły. Nikt nie używa tych argumentów, bo trzeba powiedzmy powiedzieć, że o, wszystko jest w porządku, Nowa Republika jest git, ale ty nie robisz dla dobra Nowej Republiki. I Jezus, jakby naprawdę nie trzeba byłoby się bardzo wysilić, żeby trochę bardziej doroślej napisać tą scenę, a nie na zasadzie dzieci przekrzykujących się. No ale na samym końcu dostajemy coś, co już chyba ostatecznie mnie rozwala, bo oczywiście kto przychodzi? No C trzy P O i oczywiście pewnie internet jest, będzie mnie zaraz krzyczał, że ja się nie znam, bo to są prawdziwe Gwiezdne Wojny, bo pojawił się C trzy P O. Ale dobra, sam C trzy P O to jeszcze pół biedy, ale on pojawia się w imieniu Lei Organy, która przynosi usprawiedliwienie niczym mama dziecku w szkole, że ja jako szefowa Komisji Wojskowej, chyba to się tak nazywa, Komisji Wojskowej e, Senatu Galaktycznego, pozwalam Herze wykonać tą misję. I wszyscy, i wszyscy to akceptują, mniej lub bardziej, i jest git.
To ja mam pytanie, dlaczego Hera przed wyruszeniem na wyprawę nie zebrała drużyny, hehe, i nie wzięła tego pozwolenia? Skoro w poprzednich odcinkach Leia Organa jest wspominana, że tam chroni tyłek Hery i tak dalej, przecież gdybyś miała ten papierek, za przeproszeniem, to nikt by się nie mógł przyczepić. Mogłabyś nawet wziąć może więcej wojska. To jest generalnie rzecz ujmując niesamowite, jak płytki jest ten wątek. To jest... To można byłoby, nie wiem, dorzucić do tego jakiś wywiad wojskowy. No przecież Nowa Republika ma wywiad wojskowy, oni się zajmują takimi rzeczami. Ja nie mówię o tym, że to miałoby być rozbudowane na trzy odcinki. Ja nie mówię, że to miałoby być powtórka z Andora. Nie! Ale pojedyncze zdania, pojedyncze argumenty, żeby uatrakcyjnić ten dialog, a nie na zasadzie pani nie ma racji, pan nie ma racji, haha, mam papierek od Lei, wszystko mi wolno i tyle. I potem to złowieszcze, że jak oceniasz zagrożenie względem Thrawna? Przygotujmy się na najgorsze, ale liczmy na najlepsze. Ech, jakby, okej, i znów, gdyby, gdyby to była animacja i wiedziałbym od początku, że mam do czynienia z rzeczą celowaną w nastolatków czy małe dzieci, okej, spoko, ale w serialu aktorskim, gdzie ja oglądam dorosłych aktorów, niektórych z nawet całkiem niezłym dorobkiem, powiedzmy twórczym, którzy wyrzucają tego rodzaju teksty w tak absurdalnym otoczeniu, no, no rozwala mnie to. Jakby come on, postarajmy się napisać coś lepszego, coś bardziej, nawet to nie jest ambitne moim zdaniem, to jest, to jest podstawowy poziom. Generalnie ta scena, i wiem, że niektórzy pewnie zauważą, tak jak mój znajomy Bolek, którego pozdrawiam, że jest to jeden, prawie jeden do jednego scena z, ze starej trylogii Thrawna z Legend. Nie wiem, nie pamiętam aż tak dokładnie, więc zakładam, że może tak jest. Mnie to nie interesuje. Ale sama ta scena, rozumiem po co jest, ale można byłoby ją lepiej poprowadzić, napisać, no naprawdę się wysilić, a nie sprowadzać to do, no znów powtórzę się trochę, ale kreskówkowej potyczki, która ma nam pokazać, że politycy są źli, bo Nowa Republika jest, nie wiem, może nie skorumpowana, ale jest zastygnięta i tak dalej i jest biurokratyczna. Generalnie ta scena jest słodka, bo pokazuje, że Dave Filoni, tak jak w niektórych aspektach trochę się rozwinął do przodu i niektóre rzeczy mu wychodzą lepiej, to nadal czasami to pisanie jest, powiedzmy, no cóż, na poziomie kreskówek. No dobrze, moi drodzy, tak więc pewnie już teraz rozgrzewacie palce, żeby napisać komentarz, jak bardzo się nie znam na scenie sądowej. Zapraszam bardzo serdecznie. Więc podsumowanie i zakończenie. Nie ma bata, żeby nie było drugiego sezonu. Nie wyobrażam sobie, żeby ilość tych wątków zamknąć nawet w godzinnym odcinku, bo tego jest mnóstwo. Mamy tutaj Baylena, który musi iść i znaleźć i zrobić to, co chłop musi zrobić. Musimy mieć naszą ekipę, która w jakiś sposób albo na pokładzie Chimery, albo w inny sposób będzie chciała wrócić i w ogóle S, że trzeba wytłumaczyć całą sytuację. Mamy ładowanie tych skrzyń, mamy odlecenie Chimery. E, no i jest tego mnóstwo. Jakby jest naprawdę tego dużo wątków i nie ma bata, żeby na przykład Thrawn w następnym odcinku wybuchnął razem z całą z Chimerą.
Tak jak mówiłem, znaczy, tak jak mówiłem na innym spotkaniu, tak mówię teraz, nie ma też bata, żeby Thrawn zginął w następnym odcinku, więc będzie to w jakiś sposób kontynuowane. Jak to będzie? Nie wiem. I to jest trochę fajne, bo mimo wszystko autentycznie, dobra, zakładam, że Chimera wróci do naszej galaktyki, nasi bohaterowie też wrócą, ale są wątki, na które czekam. Jak zareaguje Ezra, jak zareaguje, co zrobi Baylan tak właściwie, o co chodzi z tymi dziwnymi kontenerkami, więc jest o dziwo, czekam na finał. Mimo wszystko, mimo różnego rodzaju problemów i uwag do tego serialu, w jakiś sposób czekam na finał, bo nawet są momenty, są elementy, które mnie zaintrygowały, więc generalnie ten siódmy odcinek nie był bardzo zły. A nie wiem, czy to już kwestia tego, że ja się przyzwyczaiłem, ale no jest okej. Jak na Ahsokę, to, to powiedzmy w jakiś sposób się trzymamy, chociaż cały czas z tyłu głowy mam to samo pytanie, na które cały czas próbuję znaleźć odpowiedź, dlaczego to nie jest animacja? Bo to spokojnie z lepszym efektem mogła być animacja, no ale cóż, przekonamy się, ewentualnie ktoś z Was napisze mi w komentarzu swoją opinię. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!